Cześć, tu Tomek z Motocontrolera. Widzimy się po raz kolejny, jak co piątek na naszym kanale. W dniu dzisiejszym opowiem Wam, jaki miałem raport, jaki to był samochód, jak wypadł ten samochód w naszych oględzinach, czy będzie warto go kupić, czy nie. Wszystkiego się zaraz dowiecie. E, dzisiaj wykonywałem test kompleks. Jest to test, który zawiera, e, oględziny pojazdu od spodu, natomiast nie zawiera on podłączenia komputera diagnostycznego w celu weryfikacji błędów. Tutaj klient również sobie, e, domówił usługę, e, telefonu po oględzinach, więc zaraz po, po oględzinach wszystkiego na świeżo dowiedział się, jak ten raport przebiegł, czy warto, czy nie warto, zanim otrzyma od nas oczywiście raport z pełną dokumentacją, ze zdjęciami drogą elektroniczną. Więc tak, dzisiaj oglądałem Audi Q siedem, samochód z dwa tysiące siódmego roku z trzylitrową jednostką diesla generującą moc dwieście trzydzieści trzy konie mechaniczne. Samochód miał już przebieg niecałe dwieście pięćdziesiąt tysięcy kilometrów i został wyceniony na trzydzieści dziewięć dziewięćset dziewięćdziesiąt. <laughs> Te końcóweczki podobnie jak i w sklepach na cenach, no nie? Całkiem inaczej to wygląda niż czterdzieści. No dobrze. Dobrze, przechodząc do kontroli zewnętrznej pojazdu, no niestety, e, wypadł troszeczkę słabo, ponieważ cała prawa i lewa strona, e, była już powtórnie lakierowana, naprawiana. Em, przedni zderzak również nosił ślady napraw lakierniczych, było to widoczne gołym okiem. E, dobrze, przechodząc, e, dalej, mm, podczas kontroli szyb, szyby wszystkie w oryginale, e, poza szybą czołową, to znaczy poza. Ona w tym przypadku również jest oryginalna, natomiast była wymieniona w A S O, różni nam się tutaj rok produkcji szyby. Mm, w tym momencie założone były opony zimowe, e, z dwa tysiące jedenastego roku. <laughs> Masakra, dziesięcioletnie opony zimowe. No co tu dużo mówić, no raz, że wiek, dwa, no spękane, no kwalifikują się na złom do niczego. No sprzedający tutaj dorzuca do, do samochodu, e, dwie opony letnie, no to opony letnie z dwa tysiące trzynastego roku, no też bez, bez rewelacji, ośmioletnia opona. No, pff, czyli na starcie jakby nie patrzeć, czeka nas zakup dwa, dwóch kompletów, e, opon na lato, na zimę. Dobrze, przechodząc, e, do wnętrza pojazdu, do kontroli, mm, co tutaj mamy w środku. No w środku normalne ślady eksploatacyjne. E, środek został oczywiście wyczyszczony, odkurzony, e, przygotowany, można powiedzieć, e, pod sprzedaż. Samochód już od dłuższego czasu, e, jest sprzedawany, o czym poinformował mnie również sprzedawca, że no, chce się pozbyć tego auta. No, trochę ma z nim problem, już z ceną dość sporo zjechał w dół. E, do pojazdu niestety, ale mamy tylko jeden kluczyk. E, brak jakichś tam aktualnych map. E, tutaj już, już od da-, od dawna nie była robiona aktualizacja. No kolejnym dość dużym minusem, e, niestety niesprawna klimatyzacja.
No i niestety, ale również na postoju, jak i później podczas trakcie jazdy, no odzywa się nam już wspomaganie. Widać, że pompa już troszeczkę nie domaga. Przechodząc do komory silnika, wnętrza bagażnika, na start, co się mi oczywiście rzuciło też w oczy, no i zanim też podeszłem do oględzin, pojazd był podpięty pod prostownik, był ładowany, więc no coś z akumulatorem na pewno będzie na rzeczy. Więc tutaj pierwsza rzecz, akumulator na pewno będzie do wymiany. O późniejszym tym samochód został odpalony, on sobie chodził tam dość długo, no niestety nie podładował się, cały czas musieliśmy go po zgaszeniu palić na starter. No sprzedający sam przyznał, że akumulator najprawdopodobniej się rozsypał. Więc tutaj akumulator będzie na pewno do wymiany. Silnik nie był umyty, rozrząd w porządku, bo tutaj wiadomo trzylitrowa jednostka, rozrząd z tyłu, na zimnym, jeżeli już daje odgłosy, więc trzeba go wymienić. Niektórzy mówią, że się nie wymienia, bo są łańcuchy. No nieprawda, ale w tym przypadku rozrząd był ok. Niby sprzedający mówi, że nic tutaj nie robił, no ale jeszcze na zimnym był samochód odpalany, więc powiem szczerze, rozrząd nie dawał żadnych niepokojących odgłosów. Sprzedający posiadał na miejscu podnośnik, więc podnieśliśmy sobie od razu samochód, żeby go oglądnąć od spodu. No i co nam tam wyszło? Hmm, no powiem szczerze, oj, bardzo dawno nie widziałem w takim stanie podwozia. Ktoś może powiedzieć, Audi nie koroduje, nie rdzewieje, tam raczej będzie zdrowe w stu procentach. Zobaczycie to sami na, na przebitkach, na zdjęciach. Masakra. <laughs> Tak to mogę podsumować. E, wypowiedzcie się, widzieliście w takim stanie kiedyś e, samochód od spodu? Albo mm, każdy by powiedział, a Honda, Mazda, jak najbardziej. Ale Audi? No powiem szczerze, sam byłem w szoku, że Audi może tak od spodu wyglądać. Ech, więc tak, co, od tego, co tam od tego spodu mamy? Więc tak, osłony były kompletne, no niestety widoczne wycieki, amortyzatory suche bez wycieków, natomiast sprężyny w strasznie opłakanym stanie, pordzewiałe, wszystkie elementy stalowe zawieszenia, układu wydechowego, płyta podłogowa skorodowana, no strasznie widać, że ten, że ten samochód, nie wiem, czy on był po prostu gdzieś utopiony, czy stał po prostu na jakiejś łące, czy coś, nie wiem. Sprzedający tutaj no, mówił, że samochód długo stoi, tego, co prawda oglądałem go, samochód stał na kostce brukowej, ale nie wiem, gdzie on stał wcześniej. Być może, że w jakichś krzakach, e, przez to, że był uszkodzony i nikt się za niego nie zabrał. Masakra. No, ocencie to sami.
Co do samej jazdy, przechodząc. Skrzynia zachowywała się poprawnie. Dowiedziałem się od sprzedającego, że była robiona w dwa tysiące siedemnastym roku, posiada nawet na to dokumenty, więc jest to jakiś tam plus, że mamy to już z głowy. Niestety dobiegały niepokojące odgłosy z układu kierowniczego. Raz, że pompa wspomagania, dwa, coś było ewidentnie wybite z lewej strony. Być może, że to drążek, wahacz, sworzeń, coś na pewno, coś nam się tłukło. Więc przeglądnięcie zawieszenia trzeba będzie tak samo sobie zrobić i usunąć te usterki. Dość spore drgania na, na układzie kierowniczym podczas hamowania, więc tak wyszło podczas oględzin podwozia, tarcze, klocki do wymiany. Niestety palące się błędy na desce rozdzielczej, częste komunikaty od hamulca ręcznego. Hamulec co prawda był spuszczony, natomiast na desce widniał jako zaciągnięty cały czas, więc też mamy tutaj problem. No powiem szczerze, słabo. No niestety również ta jazda wypadła nam marnie. No niestety. Niestety dokumentacji serwisowej nie mamy żadnej z A S O. Nie było żadnej książki serwisowej. Jedyna dokumentacja to faktury, które posiadał sprzedający z ostatnich napraw. Oczywiście te faktury dał do wglądu. No jest to po części jakoś udokumentowane, ale, no ale nie znamy całej jej tej historii tego pojazdu od samego początku. Nie wiemy, co było na rzeczy, więc to też no niestety na minus. E, powiem szczerze, tak dociekając, zacząłem go podpytywać, e, czy już sprzedawał wcześniej, czy to pierwsza próba sprzedaży. No mówi, że już sprzedawał ten pojazd wcześniej. No i faktycznie gdzieś tam nawet udało się znaleźć jakieś archiwalne ogłoszenie, które było bodajże półtora roku temu ten pojazd był wystawiony na sprzedaż i nie udało się go sprzedać, więc no widać, że ma spory z, problem ze sprzedażą tego pojazdu, um, o czym sam później przyznał. Um, czy warto, czy nie warto? No niestety nie, nie warto. Nie polecam tego samochodu. E, naszemu klientowi podczas e, rozmowy również przekazałem taką informację. No niestety pojazd w tym stanie, e, z takimi mankamentami, usterkami, naprawami, no niestety nie może zostać polecony. Ja myślę, że nikt z Was też by nie kupił takiego, takiego pojazdu. No, no niestety on wymaga bardzo, bardzo dużo wkładu, żeby go to wszystko, że tak powiem, ogarnąć, żeby to miało ręce i nogi i bezpiecznie się nim można będzie wtedy poruszać, bo na ten moment, no niestety, ale nie.
Eee, więc z mojej strony samochód nie został polecony. Nasz klient będzie sobie musiał niestety, ale poszukać inny egzemplarz. Miejmy nadzieję, że uda mu się natrafić na taki, który, który przejdzie nasz test pozytywnie i zostanie polecony i będzie mógł się cieszyć zakupem swojego wymarzonego auta. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Kto z Was jeszcze nie subskrybuje, kliknijcie w dzwoneczek, zasubskrybujcie kanał. A my widzimy się na kolejnych oględzinach. Trzymajcie się, pozdrawiam Was. Na razie, cześć.